Dzień dobry, Rysiu.
Dzień dobry.
Jak się dzisiaj czujesz?
Czuję się bardzo dobrze.
Tak?
Tak,
Mam pytanie do ciebie. Czy uważasz, że nasz świat, w którym żyjemy teraz, obecnie, jest bezpieczny dla nas, dla ludzi?
nie, właśnie. Bo jest, bo jest strach, że, że może być wojna.
Strach, że może być wojna. A jak myślisz, dlaczego są wojny?
Złe, są złe rządy, źle rządy. Bardziej to jest, jest strach przed Putinem właśnie. On jest, on jest bardzo groźny.
Tak, jest bardzo groźny.
Dimir Hawrow jest jeszcze, bo już Angeli Merkel nie ma, bo, bo ona jakoś by nas broniła, a jej nie poszła na emeryturę i teraz jest
Czyli jest nam potrzebny pokój.
pokój jest.
Jak było dotychczas, prawda?
Tak. Bo nie dość, że mamy, mamy pandemię, to jeszcze wojnę mamy mieć. A po co? My chcemy normalnie żyć, a nie mieć wojny.
A co byś powiedział teraz wszystkim ludziom, którzy cierpią z powodu tej obecnej wojny?
Chciałbym, żeby żył przede wszystkim pokoju, żeby, żeby nie by myśleli pozytywnie, że wszystko będzie w porządku, żeby się nie denerwowali, no bo, bo stres to jest, bo nerwy to jest, to jest najgorsze, co może być. Tak.
I ja się dołączam do tych twoich życzeń i podpisuję się obiema, oboma, obydwoma rękoma. Rękoma, rękami. Dziękuję, Rysiu.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.